Od kilku lat internetowe podwórko jest w pełni opanowane przez freak fighty. Największe pieniądze kręcą się wokół teatrzyku, którego głównym punktem nie są nawet walki, a wszystko, co dzieje się przed nimi. Konferencje, programy face to face, programy specjalne, czyli każdy event, na którym jest najmniejsza szansa na to, że zawodnicy zaczną dymić. Sztuczne konflikty, sztuczni ludzie i kreacje napisane na kolanie, byleby polaryzować publikę. To są dzisiejsze realia freak fightów, a wcale nie musiały takie być. Sam koncept w swoim założeniu nie jest zły, jednak niestety osoby decyzyjne w tych organizacjach stawiają na najłatwiejszą kontrowersję, przyzwyczajając widownię do rozrywki na najmniejszym poziomie. Po co nam ciekawe osoby, które mogą wykonać ciekawy i zabawny performance, skoro możemy zestawić ze sobą dwójkę patusów i niech kłócą się o to, kto jest w stanie głośniej krzyknąć H W D P. I wiele razy słyszałem, to po prostu nie oglądaj, po co o tym mówisz, albo moje ulubione, przecież na tym polegają freak fighty, to o co ci chodzi? A dzisiaj postaram się wyjaśnić wszystko, co na tym rynku mnie obecnie denerwuje i czemu nie mam już żadnej taryfy ulgowej wobec tego zjawiska. Dzisiaj wam w końcu wytłumaczę, dlaczego moim zdaniem nadszedł czas na... Dokładnie rok temu opublikowałem film, do którego nawiązuję tytułem dzisiejszego materiału. Moje podejście było wtedy dosyć luźne. Owszem, wspomniałem o osobach, które są promowane na takich wydarzeniach i dlaczego nie powinno to mieć miejsca. Jednak powiedziałem, że nie demonizuję tych organizacji. Głównie dlatego, że oprócz postaci i zachowań patologicznych są tam jeszcze jednostki, które wyróżniają się czymś więcej i potrafią dostarczyć rozrywkę, która nie opiera się na bezmyślnym wyzywaniu swojego przeciwnika. I oczywiście pewnym było, że w takich miejscach konflikty będą się pojawiać. To zupełnie zrozumiałe i naturalne. Łatwo w takiej sytuacji stracić kontrolę i zwyzywać rywala. Jednak skala, na którą to wszystko się rozprzestrzeniło, jest tak duża, że w wielu starciach te konflikty są po prostu udawane, a im więcej osób zwyzywasz, tym większa szansa na dużo walk w przyszłości. Inna kwestia to sięganie po zestawienia tak chore, że bardziej odjechać już się nie da. Cóż, tak się może wydawać, ponieważ koniec końców zawsze znajdzie się walka, która podniesie poprzeczkę jeszcze wyżej. I pomimo tego, że wydarzenia te są już skrajnie patologiczne, a zawodnicy pozwalają sobie na wszystko, nadal jest to sponsorowane przez duże marki, które w absolutnym poważaniu mają to, że na gali, którą sponsorują, biegają sobie pseudogangsterzy, którzy jak gdyby nigdy nic dywagują sobie o tym, dlaczego policja czy straż pożarna ma być
Tak, jestem strażakiem, tak.
Tak. Idąc do więzienia, zwrócisz się do ludzi i za to, że jesteś strażakiem, jest
Ty, a w ogóle wracając do Kubiszyna i tak dalej, to podtrzymujesz to, żebyś zatańczył z policją na ten, na filmiku do TikToka, w- na, run- na tych, na, na TikToku? Byś zatańczył z policją?
A zrobiłbyś sobie zdjęcie z psem, z policją? Przywitałbyś się z policjantem?
No nie, nie. Odpowiem, słuchaj, posłuchaj, posłuchaj.
Ale jako twój fan, podałby ci rękę.
Wręcz jakby nie miał munduru, a ja, a, a, a czemu nie?
Podałbyś mu rękę, czy nie? No? A jest policjantem, byś podał rękę, tak?
Jakby miał mundur?
A jakby nie miał mundura, ale wiesz, że jest policjantem. Podałbyś mu rękę. Okej.
Ale jakby, jakbym był, tak.
Siedziałeś, grypsowałeś, tak? Okej.
Oczywiście.
Na pewno? Słowo honoru?
A nie, nie, nie grypsowałem, podnieśli mnie, no.
Słowo gita? No i wszystko, i w temacie.
No ale podnieśli mnie, no.
No to cię podnieśli.
Tak.
No widzisz, a ja grypsowałem od razu.
Popraw mikrofon, Denis.
I mnie nikt nie ten, i mnie nikt nie schował. I co? Czy umundurowany, czy nie, jest policjantem.
Nie ma kajdanek, nie ma kajdanek, kurwa i tyle.
Jest k***ą. Jest dla mnie jest k***ą, pies dla mnie jest k***ą i tyle.
Nie ma, nie ma kajdanek, no tak, no wiadomo, tak? A, a z żandarmem się witałeś?
No nie, no jak? Wita się, wita się, wita się.
Z żandarmem się witałeś?
A kto jest żandarmer? Kto jest żandarmer?
No, Minda.
A jaki żandarmer?
No nie witałeś się, przecież nawet w...
Jaki żandarmer?
No jak?
A skąd ja wiem, że on jest żandarmer, ty?
No co, nie wiesz, kurwa?
A skąd ja mam to wiedzieć, k***?
No jak, kurwa, nie wiesz?
No i, a słowo honoru, że ja nie wiem.
No głupa palisz, kurwa, trenowałeś z nim, nie wiesz nic, kurwa.
Ty, słowo honoru, że ja nie wiem.
Ja myślę, chłopaki, że poczekajmy na konferencję. Nie ma się tutaj co bić, bo mamy trzech ochroniarzy. Ej, to mój telefon!
Cóż, mam nadzieję, że Lexy jest zadowolona z poziomu dymów i patologii, w końcu jest wielką fanką.
Ja jestem fanką e, dymów i patologii.
Więc postarajmy się podsumować całe spotkanie tych panów. A więc tak. Dwójka dorosłych facetów podczas programu Roast do gali Clout M M A dwa zaciekle dyskutuje o tym, czy przywitaliby się z policją, czy też może nie przywitaliby się z policją. Zatańczyliby sobie TikToka z policjantem, czy też może by nie zatańczyli TikToka z policjantem. Rozumiecie w ogóle absurd, bo ja się zastanawiam nad tym, co ja w ogóle mówię, jak teraz to mówię na głos. I tak kłócą się między sobą, czy ten jeden podał rękę żandarmowi, ale ten nie wiedział, że on z żandarmerii był. No bo skąd miał wiedzieć, no? I tak się o to kłócą i kłócą, aż w końcu jeden do drugiego, że jest frajerem, drugi to samo i ten. No bo przytulać się chcieli, standardowa sytuacja. I serio tego nie rozumiem. Słuchajcie, byłbym hipokrytą, gdybym piętnował tych wszystkich freaków za wulgaryzmy. Uwierzcie mi, że to zupełnie nie o to chodzi. Fakt, wypowiedzenie kilku zdań bez rzucenia mięsem sprawia im trudność i elokwencja u większości z nich po prostu leży. Ponieważ w ich głowach ten mały chomik zamiast biegać w kołowrotku zapadł w wieczny sen. Ale wiecie, to jest akurat najmniejszy problem. W tej sytuacji zastanawia mnie coś kompletnie innego. Zastanawia mnie, dlaczego nikt nie reaguje na to, co ci goście w ogóle wygadują i jakie promują wartości. No ale kto miałby zareagować, zapytacie pewnie. Nie wiem, nie wiem, ktokolwiek decyzyjny w Clout M M A. Sponsorzy, którzy najwyraźniej mają grubo wysrane na to, że ktoś, kto pogina po oktagonie z ich logiem na klacie, ciągle wygaduje o policji przy pierwszej lepszej okazji. No to może chociaż, nie wiem, sponsorzy, którzy sponsorują całą galę? No nie wiem, nikomu wizerunkowo nie przeszkadza to, co ci ludzie wykrzykują na tych galach? I wiem, ja wiem, że chodzi o hajs i freak fighty stały się ogromnym biznesem, ale come on, czy odsunięcie przykładowo takich postaci jak ta dwójka mogłaby negatywnie wpłynąć na sprzedaż pay-per-view? Bo mi się wydaje, że można nawet tam wcisnąć osoby, które to lepiej sprzedadzą, a przy okazji nie będą z wizerunku całej federacji robić jednego wielkiego. Może tak wam pasuje promowanie gangsterki w tak cudowny sposób, że dwójka git chłopaków próbuje dociec do tego, kto grypsował i czy grypsował od razu, jak wszedł na celę, czy może został podniesiony. Ja pierdolę. Nie wiem, czy pamiętacie, że jeden z nich, czyli Denis Załęcki, całkiem niedawno zareklamował dealera na swoim Instagramie, a później wykręcał się, że on nie wiedział, to celowo w błąd go wprowadzili.
<laughs> No, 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 no.
Chłop po prostu wypromował jakiś profil na Instagramie i nawet nie połasił się o to, żeby sprawdzić, co jest na tym profilu. <laughs> To po co go promował, ja nie wiem. Znaczy, jeśli chcemy oczywiście wierzyć w to, że został wprowadzony w błąd. A nie chodziło o to, że pajac nagle się zorientował, że ktoś mu wytknął reklamowanie dealera na Instagramie, bo chyba nie przypuszczał, że ktoś może mu z tego powodu robić jakiś problem. <laughs> Myślałem, że na tym YouTubie i w internetach to są gity same. <laughs> I mam nadzieję, że chociaż teraz ten koleś po prostu nie dostanie następnej walki gdziekolwiek. No bo widzicie, póki co przez Clout M M A został ukarany karą finansową w wysokości pięćdziesięciu tysięcy złotych. Ma być to kara za złamanie zasad i notoryczne faule podczas walki. I kiedy walka miała zostać wznowiona w formule M M A, tak jak umówili się wcześniej w przypadku takiej sytuacji, Denis po prostu opuścił oktagon i zrezygnował z walki. I na ten temat również wypowiedział się na swoim Instagramie. Raz nagrał storkę w jacuzzi, jak w wielkim skrócie każe się wszystkim p***ć, i dodał również długie oświadczenie. A to oświadczenie brzmi tak, jakby je sam BoJack Horseman napisał. Niby jest tutaj przepraszanie, ale z drugiej strony wytykanie wszystkim innym wszystkiego innego i zwalania winy na wszystkich, tylko nie na siebie. Czy naprawdę nie ma żadnych, ale to żadnych innych ciekawych ludzi w internecie, z którymi można zrobić fajne i interesujące zestawienia? Jakby wiecie, kontrowersja nie jest zła sama w sobie, tylko że to już nie jest kontrowersyjne. To jest po prostu tak cholernie głupie.
Clout M M A raczej ciężko brać na poważnie, jak dla mnie to już jest ten sam tier co Prime M M A, zupełnie ten sam ściek. Fame powiedzmy w pewnym sensie ma wyższy poziom, ale o Fame M M A będzie trochę później. No więc co ostatnio odhaczyliśmy w Clout M M A? Twarz federacji, która ma się za fankę dymów i patologii, do tego ludzi, z którymi współpracowała, nazywa debilami z firmy zewnętrznej, bo gali nie dało się oglądać. Dwójkę git Denisów, dobrych grypsujących chłopaków. Walkę Gochy z Nikitą, czyli byłą synową, i gdyby fakt, że Gocha to pięćdziesięcioletnia alkuska nie wystarczył, to mamy jeszcze jej odsiedziany wyrok za pochwalanie Adamowicza. Sponsorzy nadal śpią, nic takiego się nie dzieje, dalej jest wszystko w porządku. A taka Fortuna będzie się chwalić na swoim Instagramie tym eventem. Derpińska jako gość specjalny na konferencji z jej już niesamowicie nudnym performancem. Laluna, która twierdzi, że nikogo nie atakuje pierwsza, ale wystarczy się z nią nie zgodzić. Ona to uznaje za atak i odbija piłeczkę sto razy mocniej, gotując się w sobie jak woda na berlinki.
Ogólnie mi podoba się twój, twój ten koncept, bo tak inteligentnie podchodzisz do tego wszystkiego i się wypowiadasz, że zrobiłaś ku... z, ludziom z głów masakrę. Tylko że ja jestem na tyle kumatą osobą, nie chcę twoich dolarów, mi wystarczą polskie złotówki.
E, chciałabym po...
Kim ty jesteś, żebyś tutaj przychodziła, gwiazdożyła i wyzywała nas od jakichś celebrytek? A kim ty jesteś? Przyjechałaś do Polski, kozaczysz się jaką królową?
E, jestem królową dolarsów i diamondsów.
Królową czego? Że ku... wiesz, co do mnie doszło?
Dolarsów i diamondsów, jak nie...
Że ty mieszkasz w wynajmowanym mieszkaniu w Miami, a mówisz, że jesteś najlepsza, bo masz...
Bo jestem, jestem, skończ gadać bzdury.
Kim jesteś?
E, wchodzisz do świata fightów, Agnieszko, i jesteś grzeczna.
Kim jesteś? Kim jesteś? To co to jest, ku... że ja coś mówię, a ona mi przerywa, ty?
To jest udawana p***a.
No ch... Przy, przyszliście tu z nią i pozwalacie sobie na to, że ona jest królową?
Jesteś grzeczna.
Czy jaki ch... sobie na to nie
Dobra, nie, nie.
Jest gościem specjalnym i zadaje pytania.
pozwolę? Gościem specjalnym, który mi i jej ubliża, że jesteśmy pseudocelebrytkami.
La, la,
Ja poczułam dolarsy z Miami, a ch... kładę na dolarsy i Miami. K***a, dziewczyno, jestem w Polsce i lubię złotówki, k***a. Ja...
Ta jedna dziewczyna, która zasłynęła z tego, że pokazała dwa argumenty w Goatsach. Najman, który odleciał już dawno na inną galaktykę i jeszcze jakieś, nie wiem, jakieś inne ziutki, nie wiem.
Wesołego Halloween. Dobra, generalnie ja tu przyszedłem posprzątać kilku frajerów i tą pizdę Gustawa na mordę.
No i mamy jeszcze tych dwóch tiktokerów, którzy są gwiazdami jednego wirala. Nawzajem próbują się wyzywać od żałosnych i nieśmiesznych, podczas gdy jeden i drugi jest już żałosny i nieśmieszny. I naprawdę bawi mnie to, że Skrzypa spróbuje pocisnąć Mario Trenerowi od p***, bo nagrał jakiegoś TikToka w czerwonych gaciach, tymczasem Skrzypas na swoim TikToku.
No jakby wiecie, to jest tylko głupi TikTok, ale ten sam chłop na bazie innego głupiego TikToka, innego faceta, biorąc pod uwagę tylko to, że chłop stał w czerwonych gaciach, używa wobec niego pejoratywnych określeń na osobę homoseksualną. Więc naprawdę wygląda to prześmiesznie.
Wstawiłeś TikToka w czerwonych majtkach, że jedziesz do Warszawy, ty głąbie.
No.
A ja biegam po lesie i chociaż udaję Tarzana i to jest śmieszne, a nie takie jak ty
No i co? No. Biegasz po lesie sam kija w dupie. I tak po lesie z kijem w kijem.
z farbowaną brodą.
No i co no, sponsorzy nadal śpią. Wszystko jest w porządku. Mówiłem już o tym kiedyś w wcześniej wspomnianym filmie Epoka Freak Fightów. Obserwowanie takich zachowań czy skrajnej patologii to jest po prostu złudzenie ponadprzeciętności. W dużym skrócie czerpiemy przyjemność z obserwowania ludzi z założenia głupszych od siebie. Na tym od lat żeruje telewizja w przeróżnych programach, gdzie wykorzystuje się pewne grupy społeczne. Tutaj skrajnym przykładem będzie program Chłopaki do wzięcia i nikt mi nie wmówi, że tych ludzi brano do tych programów w innym celu niż zrobienie z nich pośmiewiska. Tutaj w przypadku freak fightów na takim poniżaniu się można przynajmniej zgarnąć dużą i łatwą kasę. Idealnym przykładem będzie Natan Marcoń, który zrobi dosłownie wszystko, żeby kręciła się wokół niego kontrowersja.
Musimy wymyślić jakieś mocne pytania do nagłówków i kontrowersyjne, żebym mógł na nie podpowiadać. No, coś o Szeligę na pewno, tak śmiecia zwyzywam. Ale ogólnie opowiadaj jakieś takie kontrowersyjne rzeczy, żeby ten Freak Fight News nagłówki ogólnie wszystko pytali. Kurde, coś wymyślimy, bo ja na przykład ja się tak podpalam, ta, ja, Boże, się tak podpalam, że się będziesz śmiała na tym wywiadzie, więc musisz powagę, kamienną twarz zachować.
Natan jest przykładem tego freakfightowego villaina, co go nikt nie lubi i każdy chce zobaczyć, jak dostaje fapiszona. Problem polega na tym, że Natan ma głęboko w poważaniu, czy wygra, czy nie. Nabija sobie konflikty z losowymi, często lepszymi od siebie zawodnikami w jednym prostym celu. Dużo konfliktów, duża szansa na więcej walk. Nie będę tutaj już analizować jego zachowań, bo to nie ma sensu. To jasne, że ten koleś ma w głowie generator losowych wcieleń i w każdej chwili coś się może zmienić. Z Fame M M A nikt nie reaguje. Ulfik coś tam próbował na programie, ale jak się pewnie domyślacie, bezskutecznie.
Jeszcze raz słowo mówię.
Natan, Natan.
Karany, będziesz karany za wszystko.
Debilem, nie? Stary, rozumiem wodą, ale...
Nie masz prawa.
Sponsorzy to już dawno zapadli w sen zimowy, więc nie ma co znowu mówić o tym, że nie reagują. Natan znalazł pomysł na siebie w frikach i wszyscy mu na to pozwalają. Ludzie, którzy biorą z nim walkę, czy sama federacja, gratulacje. Jesteście odpowiedzialni za masową produkcję takich właśnie ludzi. Świetna robota. I to, co teraz powiem, będzie bardzo jednostronne i może uderzyć w parę osób. Ale jeśli serio bawi was oglądanie, jak jeden cymbał dostaje w czapę od drugiego cymbała, to chyba czas przewartościować poziom rozrywki. Poziom rozrywki, którą się otaczamy. I sam kiedyś tak miałem, kiedyś śledziłem każdą galę, a na naszym podcaście często był to temat numer jeden. Jednak obecnie to poszło z powrotem do swoich korzeni, kiedy freak fighty były jakie były, a na samym początku i tak były jeszcze gorsze niż teraz. Po prostu te eventy wyglądają teraz bardziej profesjonalnie. I teraz tak, zawsze po przegranej kogoś, kto był zbyt pewny siebie, mówi się dużo o tak zwanej Lekcji pokory. W internecie jest cała masa filmów z takich właśnie lekcji. Tylko nie ma czegoś takiego jak lekcja pokory dla tych ludzi. Wstaną po walce, wytrą rozcięty łuk brwiowy wypłatą za walkę i idą po kolejną tylko po to, żeby zacząć to błędne koło od nowa. Pytanie, czy to jest dobrze, że one są właśnie w taki sposób wykreowane, żeby kręcić wokół tego jak najwięcej jadu. Myślę, że to było fajne przez pierwsze kilka gal, teraz zrobiło się to po prostu obrzydliwe. Niby ludzie go nienawidzą, niby ludzie się zastanawiają, czemu on dostaje te walki? Ja tak bardzo bym nie chciał, żeby dostał, dostał tę walkę. A później te same osoby mówią, chciałbym, żeby dostał w pie... maślany. Bo to będzie jakaś lekcja pokory. Ja nie wiem, kiedy ludzie się nauczą, że dla tych wszystkich freaków, którzy celowo wywołują nienawiść wobec własnej osoby, nie ma tam czegoś takiego jak lekcja pokory.
Nie ma.
Bo oni mają tego pełną świadomość.
No.
Pod tym kątem to nie są głupi ludzie.
No zresztą to wystarczy na takiego Ferrariego spojrzeć. Co z tego, że wiesz, że, że jak dostanie w końcu kogoś normalnego do bicia się, w sensie kogoś, wiesz, kto jest w stanie mu na, na luzie, to wtedy się złoży, wiesz, w pół jak leżak z Ikei. Ważne jest to, że rozjebał pięciu typów, co pierwszy raz się biją i on jest władca piekieł. I znowu ego top, no nie? I tak będzie w kółko.
Ale...
Natan po prostu sprawdza, gdzie jest pułap i on k***a, nie zamknie mordy, dopóki, nie wiem, nie go k***a Jaś Kapela, no.
Nie, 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 nie.
No.
Nie, ale stary, bał go Darolew, to nie chodzi o to, czy on zamknie mordę, kiedy ktoś konkretny mu na...
Darolew go...
to będzie akurat Jaś Kapela, nie? To nie chodzi o to.
Nie, nie, właśnie, no.
Oni mogliby wpuścić dziesięcioletnią dziewczynkę, ona by go kopnęła, on by się przewrócił i by zrobił z tego content. To nie chodzi o to, że on miałby się wstydzić tego, że ktoś konkretny mu w...
No.
Wiesz, kiedy on zamknie mordę? Jak odetną mu źródełko, jak przestanie dostawać pieniądze i walki.
Tak.
I taki Natan Marcoń, którego zamiary nie są trudne do zweryfikowania, na luzie dostaje walkę. Tylko dlatego, że znowu na kogoś pokrzyczał czy kogoś zwyzywał. I w tym momencie chciałbym wam przedstawić pewną osobę, chociaż wydaje mi się, że pewnie już o tym gościu słyszeliście. A więc jest sobie taki TikToker Mrozzo, fajny, pozytywny człowiek, który ma ogromne serducho. Całe swoje życie poświęca opiece nad chorym bratem i od prawie dwóch lat prowadzi ten typ serii na TikToku, w której codziennie wstawiasz film czekając na coś. Mrozu odlicza konkretnie, aż ktoś z fejmu go zauważy, aby a nóż widelec załapać się na walkę. Na pewno zasłużył na to, żeby dać go na taką galę, nie wspominając o tym, że większe pieniądze też by mu się przydały w takiej sytuacji. Fame bronił się wcześniej tym, że nie biorą do walki ludzi z takich serii na TikToku, bo zaraz każdy będzie robić wyliczankę do walki. Ale serio? Dla nich to jest zupełnie to samo? Fame masowo tworzy skrajnie patologiczne persony, a nie chcą dać walki komuś, kto bardziej sobie na to zasłużył.
I dopiero teraz, jak Boxdelowi wszystko się posypało, ten nagle postanowił go odwiedzić i w wybielającej go serii The GOAT postarał się o to, aby ktoś w Fame M M A wziął go pod uwagę. Dziwna sprawa, ale cóż, sami to sobie ocencie. Może jestem w błędzie. Z jednej strony Fame nie chciał dać w tej sytuacji walki, bo zaraz każdy tak zacznie o nią prosić, ale nie mają problemu z tym, żeby dawać walkę Natanowi, który ładuje się w sztuczne konflikty. W takiej sytuacji powinni powiedzieć: hola hola Natan, nie damy ci walki, bo zaraz każdy będzie tworzyć sztuczne konflikty, byleby się załapać na waleczkę. No ale cóż, takie konflikty są po prostu o wiele bardziej opłacalne. <laughs> Prawda? Mi osobiście znudziło się udawanie, że te wszystkie freak fighty to tylko nieszkodliwa rozrywka. Znudziło mi się przyjmowanie argumentów, że to promuje sport. Cóż, no w pewnym sensie może i tak jest, ale koniec końców na pierwszym planie promowane są tutaj zupełnie inne wartości niż sport. Czekam na moment, aż sponsorzy pójdą po rozum do głowy, a takim wydarzeniom odetnie się dopływ pieniędzy. Być może uda się wtedy przebranżowić rozrywkę w internecie i pojawi się coś, co nie będzie ociekać patologią z każdej możliwej strony. A co wy o tym sądzicie? Jest jeszcze szansa na to, że w takich miejscach zmienią się przedstawiane realia? Może uda im się jeszcze postawić na zawodników, którzy nie ociekają toksycznymi zachowaniami? Mi się wydaje, że jest już trochę za późno. Czas pokaże, jak to będzie wyglądać. Mówił dla was oczywiście Piotrek Parking. Piotrek Parking, krzyczą dzisiaj małolatki. Piotrek Parking, chętne matki, fajne sąsiadki, luksusowe zegarki. Jak oktopus wezmę cię w swoje macki. <coughs> Czekaliście na scenę po napisach. Super, fajnie. Tylko że ja nie mam czasu teraz jej wymyśleć i ten, nawet jakbym miał czas, to w sumie dzisiaj nie mam pomysłu, także nie wiem, co, co mogę wam na przykład zaproponować. To jest, to jest dzisiaj szczyt moich możliwości, także miłego dnia, kochani.